KLowskie Video, wydanie numer dwadzieścia osiem. Dzień dobry. A głównym tematem na dziś jest promowanie produktu Ring of Honor. Czy R O H robi co może, by wypromować się, by pokazać fanom: hej, patrzcie, my też tu jesteśmy, my też jesteśmy w T V, my też urządzamy eventy w wielu miejscowościach. O to właśnie pytałem ludzi z Ameryki, którzy śledzą Ring of Honor. Czy R O H w kwestii reklamy robi co może, aby jakoś się wcisnąć do fanów obok W W E i T N A? No, odpowiedzi może nie otrzymałem aż tak wyczerpującej, jakbym sobie życzył, ale coś z tego jest. Otóż jako główną reklamę można uznać te dwudziestosekundowe zapowiedzi epizodu T V, które możemy zobaczyć na ich kanale na YouTube. No ale to nie wszystko. Na pewno ważną rzeczą jest, że Ring of Honor jest reklamowane w C W Television Network, ale głównie Gale T V. No bo dziwna rzecz taka, że live event w Hopkins pod koniec września, A New Dawn, nie był, albo przynajmniej tak mi powiedziano, że nie był, nie był reklamowany w tej narodowej telewizji. Mimo to jacyś przedstawiciele tej stacji byli tam, ponieważ przed galą co po niektórzy robili sobie zdjęcia z wrestlerami, mając jako tło logo tej właśnie stacji. Liczba widzów na gali gdzieś tak trzysta do trzystu pięćdziesięciu. No i mówi się właśnie o niedostatecznej promocji eventu. Y, Inna osoba powiedziała, że wrestlerzy regularnie promują dany event na dwa trzy dni przed galą, y, w lokalnym porannym programie z newsami. No jest to oczywiście fajna sprawa, tyle że, y, tak mniej więcej cytując, bazując na oglądalności i na, i na tym, kto ogląda ów program, mm, odzew może być niewielki. Niewielki może być procent tych ludzi, którzy, których udałoby się pomyślnie zaciekawić produktem wrestlingowym. Poranny program, media społeczne, dodatek jako ciekawostka do danego programu o wiadomościach przeróżnych kategorii. Na tym najczęściej bazuje R O H. I w, w jednej kwestii fani R O H są zgodni. To nie wystarczy.
Częstotliwość występów i wybór programów, w których wrestlerzy się pojawiają, by promować nadchodzący event, to nie wystarczy, by myśleć o jakimś bardzo dużym kroku w pokazywaniu ludności, w przedstawieniu im istnienia produktu R O H. To, z czego R O H na dzień dzisiejszy korzysta w kwestii promowania się, nie daje im podstaw, aby tak naprawdę myśleć o rywalizacji z T N A. Co więc należałoby zrobić? Wszystko tak naprawdę sprowadza się do właściciela Ring of Honor, czyli spółki Sinclair Broadcast Group. Na dzień dzisiejszy sprawa wygląda tak, że R O H T V jest dostępne w prawie czterdziestu procentach gospodarstw domowych w kraju. Dokładnie to było trzydzieści osiem przecinek siedem procent, właśnie przed chwilą sprawdziłem. Liczba ta powoli sobie rosła, no i na pewno jeszcze po sobie trochę podrośnie, gdyż, y, Sinclair na brak kasy nie narzeka i co jakiś czas zyskuje nowe markety. Liczba stacji, w których R O H jest dostępne, rozszerza się. Y, tyle, że na tej liście jest tak, że każda stacja w danym stanie w Stanach Zjednoczonych puszcza R O H T V w swojej porze. Część z nich emituje R O H T V w soboty i powtórki w niedzielę, część tylko w sobotę, a część tylko raz w niedzielę. I wszystko o różnych porach. Zdarzają się też dość nietypowe pory i sobie nawet zapisałem, proszę bardzo. Y, Fani mieszkający w Richmond mogą obejrzeć epizod R O H T V w sobotę o dwudziestej, a powtórkę tego samego dnia o dwudziestej pierwszej. Ale jeszcze lepiej mają fani w Rochester. U nich w T V R O H pojawia się tylko w niedzielę o pierwszej trzydzieści w nocy. <clears throat> Ale głównym punktem, na który fani <clears throat> zwracają uwagę, jest fakt, że R O H T V nie ma w tak ważnym dla nich mieście jak Nowy Jork. Miasto, w którym tak wiele razy odbywały się gale iPay-per-view. Co jakiś czas ludzie mówią, że federacja powinna ten brak nadrobić. No na razie wiadomo tyle, że gdzie indziej się teraz rozmieszczają. Niedawno Joe Koff w wy-, w wywiadzie mówił, że, że jest szykowana dostępność R O H T V w kilku nowych miastach. Wśród nich najbardziej znane to Seattle.
Tak naprawdę głównym, program, <clears throat> głównym problemem jest to, że spółka Sinclair Broadcast Group, choć jest właścicielem R O H, nie podziela im takiego zainteresowania, jakiego byśmy sobie życzyli. Strona internetowa Market Watch dostarcza y, finansowe informacje na temat wiadomości biznesowych, analizy i danych giełdowych. Dzisiaj przeglądałem tą stronę i tam był taki news z poniedziałku, z czternastego października. Podane zostały ceny za akcje, yy, za akcje, no, ceny za akcje iluś tam firm i wśród nich był właśnie Sinclair plus dwa przecinek siedem procent. Zresztą to, że Sinclair nie próżnuje, widać też po ostatnich informacjach na temat ich zakupów. Proszę bardzo. dwudziestego dziewiątego lipiec tego roku Sinclair Broadcast Group kupuje siedem stacji telewizyjnych od y, Albrighton Communications za sumę dziewięćset osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. dwudziestego piątego września tego roku Sinclair kupuje osiem stacji będących własnością lub w użytkowaniu przez New Age Media. Tylko dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Sinclair Broadcast Group świadczy w tej chwili swe usługi dla stu sześćdziesięciu dwóch stacji T V w siedemdziesięciu siedmiu marketach i spodziewać się należy, że ta liczba w przyszłości jeszcze się rozrośnie. No fajnie, tyle że dla Ring of Honor niekoniecznie oznacza to większe wpływy. W sierpniu pisałem, że na R O H Fans o sprawozdaniu finansowym Sinclair za rok dwa tysiące dwunasty. Właśnie przed chwilą teraz, tuż przed tym nagraniem, sprawdziłem sobie tego posta, żeby przypomnieć sobie liczby. No i proszę bar-, proszę bardzo, drodzy państwo, pozdrawiam Szupa, to sprawozdanie finansowe zawiera osiemdziesiąt pięć stron. A w tych osiemdziesięciu pięciu stronach na temat Ring of Honor jest mowa w jednym zdaniu. A w tym właśnie jednym zdaniu jest informacja, iż Sinclair zapłaciło sto tysięcy dolarów na wartość rynkową dla R O H. I że Sinclair nie przewiduje bardzo większej różnicy w, w sumie przeznaczonej na R O H w tym roku. No, je-, niedawno Joe Koff mówił w wywiadzie, że budżet R O H tak ogólnie, bo ten budżet się jeszcze dzieli na R O H jako firmę i jeszcze budżet dla zawodników, że ten budżet w tym roku jest troszkę większy niż zeszłoroczny, ale nie jest to jakieś, jakaś diametralna różnica. Dlatego też mówi się, że nie będzie jakaś większa różnica w sumie, y, pieniędzy, jakie Sinclair przeznaczy na R O H w tym roku w porównaniu do poprzedniego.
Jeszcze w ostatnim raporcie kwartalnym dwa tysiące dwunastego roku na siedmiu stronach o R O H nie pojawiło się ani jedno słowo. W rubryce kosztów i, y, przychodów Ring of Honor nie jest wspomniane, co znaczy, że zostało wrzucone do jednego worka rachunkowego, podpisane inne. Na koniec powiem tak. Mm, Sinclair, gdyby chciało, mogłoby zafundować dla Ring of Honor, y, stream iPay-per-view na naprawdę wysokim poziomie, ale tego nie uczynią, gdyż wiedzą, że im się to nie zwróci. W samej spółce jest tak naprawdę niewiele osób, które są jakoś szczególnie zaznajomione z tematem wrestlingu. Najbardziej zorientowanym w tym wszystkim może być chyba właśnie wspomniany już C O O R O H Joe Koff, który jest właśnie człowiekiem z Sinclair Broadcast Group. On, spa-, tak jak mówił kiedyś, on jest fanem wrestlingu i pamięta głównie czasy braci Hardy w W W F, bo no, im kibicował najbardziej. Yy, widać to też we współpracy, bo Sinclair nie miesza się w sprawy Ring of Honor. Mm, R O H w sprawie wrestlingu robi swoje, a Sinclair w swoich sprawach wyemitowania tego w T V robi swoje. Fakt jednak jest, iż dzięki temu, że za grube miliony Sinclair kupuje nowe stacje, akcje i papiery wartościowe, no to jednak zwiększa się dostępność R O H T V w amerykańskich gospodarstwach domowych. No bo tak jak już powiedziałem, dzisiaj to jest prawie czterdzieści procent, a, a jak było to w H D Net, to chyba nawet dwadzieścia procent to nie było. Hmm, no ale żeby zwiększała się, yy, jakby to powiedzieć, zainteresowność, ale słowo, i żeby Ring of Honor stabilnie istniało w świadomości przeciętnego fana, trzeba troszkę więcej skupić się na reklamie niż dotychczas. Y, Sinclair ma różne możliwości co do tego. Z tego, co się dowiedziałem, yy, mają oni też swoje spoty w programach radiowych i no nawet tam można by poświęcić chwilkę na reklamowanie gal Ring of Honor. Można by, no bo tak naprawdę na dzień dzisiejszy tak wcale nie ma, tak wcale się nie dzieje. My zaś, yy, zróbmy co możemy, by w naszym środowisku promować i rozszerzać zainteresowanie produktem Ring of Honor. Ale powiedziałem. No więc powiem najprostsze, jakie wymyśliłem, dość chwytliwe hasło, przynajmniej na forum WrestleFans. Oglądajcie Ring of Honor.